gdzie grasuje wielu ankieterów z pracowni badań społecznych. Wysiadam sobie i podchodzi do mnie ankieter z pracowni badań społecznych i mówi do mnie tak: czy zechciałby pan wziąć udział w ankiecie na temat trudnej sytuacji uchodźców z Syrii? No i jak się domyślacie, zdecydowana większość ludzi nie chciałaby wziąć udziału w ankiecie na temat trudnej sytuacji uchodźców w Syrii. Ale jeśli ten sam ankieter podejdzie do mnie i powie tak: czy pan uważa się za osobę odpowiedzialną i wrażliwą społecznie? Większość z nas odpowie tak. To czy w związku z tym chciałby pan wziąć udział w ankiecie na temat trudnej sytuacji uchodźców z Syrii? Ponieważ ja przed chwilą zbudowałem swój publiczny przed tym człowiekiem wizerunek kogoś, kto myśli o sobie, że jest odpowiedzialny i wrażliwy społecznie, no to niespecjalnie wypada nie wziąć udziału w tej ankiecie. Tak? Więc to prawo obrony wizerunku polega na tym, że ty najpierw budujesz jakiś swój wizerunek publicznie i później musisz w swoim przekonaniu konsekwentnie utrzymywać, w związku z tym jesteś bardziej skłonny do angażowania się w coś.
Mhm.
Inny przykład tego samego, już taki bardzo...
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Poczekaj, tylko skończę.